Siemanko, ja jestem Rufus, a to mój kolejny, trzeci odcinek Zagrajmy w Minecraft z Rufusem. Tak. I dzisiaj będziemy budować i pokażę wam, a to skąd się wzięło. I dzisiaj będziemy budować jakieś takie do tak by jakby zbrojownię czy coś, czy jakoś tak. No, zbrojownię jakby. To zaczynamy. I co pierwsze? Nie mamy jedzenia. Tak, jesteśmy na wygłodzeniu. Jakby tak mówić. Jak tak mówić, to jesteśmy na wygłodzeniu. Więc za chwilę ciebie zabiję i będzie. Wow, to bije! Ale mamy chicken. Dawaj mięcho. Dawaj mięcho. Dziękuję. Creeper? W dzień? Pierwszy raz widzę. Ale chyba tyle mięska nam wystarczy. I tu coś dzisiaj będziemy budować. Dlaczego mam takie lagi? A. Jakby ktoś wiedział, to ja mam nowego moda. Doing Lovers, jakoś tak. Diving Lovers. Nie wiem, jak to się nazywało, chwilę. Już oglądam. Nie multiplayer. Mody. Jak to się nazywało? O, to. Diving Forest. To nam dodaje nowy świat. No, teleportuje nas do jakiegoś świata, gdzie chyba jest 5 bossów. A jak źle, to piszcie w komentarzach, ile tak naprawdę. Bo naprawdę chyba tyle jest. No nie żartuję. Jeszcze tu przywalić.
No naprawdę. I to jest takie coś. Kurde. Że w dupę wziął. Dobra, kopiemy. Jakieś żelazne. I to jest taki świat. Nawet łatwo się go robi, tylko trzeba wykorzystać i... Nie atakuj. Trzeba wykorzystać jednego diaksa, to trochę kosztowne, no nie? Ale jak zdobędziemy diaksa, jak nie zdobędziemy, to będziemy musieli cheatować. A potem w komentarzach Rufus, ty cheaterze. I to będzie takie jakby schronienie. Będą skrzynie. Taka jakby zbrojownia. Trochę jakby zbrojownia połączone z czym? Połączenie z... Nie wiem. No tu będą na pewno skrzynie i rzeczy z Bibliocrafta. I to razem dodać to tak jakby zbrojownia, tylko powinna być większa. Chyba źle my się wybudowali. Źle, źle, trochę źle. Kiedy indziej poprawię. Gdzie jeszcze? A tutaj. Dlaczego mam logi? Jak nie nagrywam, to nie mam logów. Bo przez Frapsa, jak zwykle. Bo Fraps zawsze wszystko psuje. Mam 10 FPS-ów. No ale mało. Ech. Naprawdę mi się nie chce tego budować, ale coś trzeba w tej serii zbudować.
Pip! Jakbyście słyszeli taki dźwięk, jakby z zegarka, to jest mój zegarek. Jest 9 rano. <clears throat> Tak, 9 rano, a ja nagrywam. Chwilę, jakby tu lepiej zbudować. Pnącze chciałem popsuć. Spoczko. Okej. Spoko. To... Jakby tu zrobić? Nie. O, i w poprzednim odcinku to była ta fajna muzyczka w tle, nie? Ty, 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 ty. I właśnie ona niekiedy będzie przy trollowaniu niektórych kumpli, tak jak Michała. Będziemy trollować Michała. A i mam takie do was pytanie. Kto z was lubi trollować? Bo raz kumpel zrobił sobie zapis u mnie, nie? I tak, poszedł do domu. Ja mu dałem TNT, następnego dnia przyszedł, dałem mu sobie pograć. Wchodzi, bo miał płytkę naciskową i tak. Psss, psss, takie dup. Pół domu mu rozwaliło. A najgorsze dla mnie było to, że grał na game modzie. Wow, co by się stało, jakby nie grał. O, może jeszcze tak ulepszymy. Tak. Spoczko. Ja to robię na chyby. Nie mówcie, że fajnie buduję, bo w ogóle nie umiem budować. Może w jakimś tam odcinku albo jeszcze dzisiaj. Może jeszcze w tym odcinku pokażę wam, jak zbudowałem mój najlepszy zapis.
Nie jest aż tak doskonały, ale może być. Bo to mi przypomina miasto, tamten zapis. A i no tak jak mówiłem, czy chcecie, żebym nagrywał SG. Bo jak tak, to trochę byście musieli czekać, nawet długo. Bo właśnie muszę pobrać 1.6.1 wersję i wtedy będę mógł nagrywać z SG. Ale jest taki jeden problem, że wczoraj właśnie próbowałem. Wczoraj była środa? Tak, chyba środa. Że próbowałem i się nie dało. Bo mam tą teraz wersję tą. Jakoś się nie da, nie wiem dlaczego. I może piszcie mi w komentarzach, bo nie jestem taki mądry, jak co zrobić. To niekiedy bym potrzebował pomocy. Nawet i ja, youtuber. No nawet fajnie wygląda. No to jeszcze troszkę płotków i się zajmiemy już tamtym. Okej. Tyle nam wystarczy. I nie ma jakichś potworów? Subcio. Epek. Epek. Spoko. Spoczko loko. I co jeszcze? Kurde, kumpel na Skype'ie. Sorry. Sorry, kumpel na Skype'ie był. A, no i bym już musiał kończyć. Bo nie mogę tak długo. No to tym się zajmiemy kiedy indziej. To do widzenia. Trzymajcie się. Naprawdę muszę już kończyć. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.